Jeśli Twoja nieruchomość, taka jak ta, wraca na rynek po dłuższym okresie najmu, z pewnością zależy Ci na tym, żeby sprzedała się lub wynajęła możliwie jak najszybciej i jak najkorzystniej finansowo. Potrzebujesz więc konkretnych informacji, konkretnych wskazówek, od czego zacząć, co zrobić, jakie kroki podjąć, na co przeznaczyć swój budżet, żeby oferta zaprezentowała się naprawdę atrakcyjnie, a nieruchomość zrobiła jak najlepsze pierwsze wrażenie na oglądających. Właśnie w takiej sytuacji warto się ze mną skonsultować. Przeanalizuję szczegółowo Twoją nieruchomość i jej uwarunkowania, jej braki oraz potencjały i powiem Ci dokładnie, jakie elementy należy wyeksponować, na jakie zwrócić uwagę, co naprawić, co wymienić, a co można wykorzystać ponownie. Jakie elementy wyposażenia są niezbędne, a z których można zrezygnować, tak aby jak najlepiej, jak najściślej dopasować nieruchomość do potrzeb grupy docelowej, która będzie szukać właśnie takiego mieszkania, w takiej wielkości, w takim standardzie i w takiej okolicy jak Twoja. Taka konsultacja to pierwszy krok, a zarazem najważniejszy etap całego procesu. Więc jeśli chcesz zmaksymalizować szanse Twojej nieruchomości na szybką i satysfakcjonującą Cię transakcję, spotkajmy się i porozmawiajmy o Twojej nieruchomości. Jadwiga Weiser, Jawa Interior, Katowice i okoliczne miasta oraz online. Serdecznie zapraszam.